Top 5 roślin, które wytrzymają miesiąc bez wody. Aloe vera, wiele funkcji, małe wymagania, modna roślina o leczniczym zastosowaniu. W grubych liściach magazynuje wodę. Nolina, wygięta palma porastająca meksykańskie pustynie. Gromadzi wodę w kulistym pniu, ze względu na kształt liści nazywana także końskim ogonem. Sansewieria gwinejska, inaczej języki teściowej. Roślina wolno rosnąca, mało wymagająca i przede wszystkim bardzo modna. ZZ plant, czyli inaczej zamiokulkas, roślina, która nie tyle wytrwa bez wody, ale także w ciemnych pomieszczeniach. Opuncja consolea, kaktus z Ameryki o spłaszczonym pokroju, ustawia się skosem do słońca, aby nie tracić wody. Te rośliny są nie tylko modne i bezobsługowe, ale także zimą świetnie oczyszczają powietrze i pozostają w świetnej kondycji w domu i w biurze. Tadam!